Najpierw, drodzy goście, wy tego nie widzieliście, nie widzicie, ale ja widzę najlepiej. Widzę twarze młodej pary, narzeczonych jeszcze. Są tacy spokojni, ale na tym spokoju widać delikatny uśmiech, ale widać też wielką, wielką radość, która rzeczywiście jest wypełnieniem tego wszystkiego, co poprzedzało ich życie aż do dnia dzisiejszego, do tego właśnie momentu, do tej chwili, kiedy spotkają się razem, aby uzupełnić to, co sobie niegdyś obiecali. Skoro zamierzacie zawrzeć związek małżeński, to na pewno dużo już o sobie wiecie. A na pewno wiecie to, że możecie być dla siebie najlepszymi przyjaciółmi. Tak mi się wydaje. Bo kiedy mąż jest najlepszym przyjacielem dla swojej żony i może jej w każdej sprawie swojego życia zaufać, to chyba nadaje się na dobrego męża, na dobrego przyjaciela. I tak samo jest z narzeczoną.
Ale takie świetliste.
Ten mi się podoba i można pomieszać? Żeby na przykład ten i ten.
Pewnie, że można.
A tu jakie?
Wszyscy wiemy, i ty, droga Moniko, i ty, drogi Piotrze, że w życiu to nie tylko sama sielanka. Jest radości mnóstwo, ale też jest sporo i smutku. Kiedyś ktoś z wami zapłacze, a kiedyś wy z innymi zapłaczecie, a może w swoim małżeństwie zapłaczecie. Zawsze w wyrozumiałości i przyjacielskości.
Kiedy spojrzą na was inni, powiedzą, to jest dopiero małżeństwo. Jaka z nich para? Pomijam fakt, że pasują do siebie, porównując twarze. Ale pasować do siebie w tym względzie to trochę mało. To znaczy pasować swoimi duszami, swoim sposobem myślenia, bo tylko wtedy przyjaciele się zrozumieją, a tacy macie być dla siebie.